Mieszkańcy aglomeracji konińskiej od nowego roku zapłacą więcej za odbiór i zagospodarowanie śmieci. Taki będzie efekt planowanych podwyżek cen usług Miejskiego Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Koninie, gdzie trafiają śmieci mieszkańców powiatu.
Głównym powodem tych podwyżek to są spadające ceny energii elektrycznej. Do tej pory te ceny były na takim poziomie, że mogliśmy sobie pozwolić na straty w pozostałych instalacjach. W tej chwili ceny do tego nie dopuszczają. W związku z tym, aby zachować płynność finansową, zostaliśmy zmuszeni do podniesienia tych cen.
O powodach i konsekwencjach podwyżek prezes Miejskiego Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi poinformował dziś uczestników konwentu wójtów i burmistrzów gmin aglomeracji konińskiej.
Jako firma od kilkunastu lat zajmujemy się.
Kolejny z gości konwentu zachęcał samorządowców do wprowadzenia w powiecie konińskim nowoczesnego systemu monitorowania transportu ścieków.
Proponowałem, aby zająć się na poważnie zautomatyzowaniem i scyfryzowaniem obiegu informacji o ściekach dowożonych, o ściekach, które się przewozi beczkowozami pomiędzy szambami, czyli zbiornikami bezodpływowymi i przydomowymi oczyszczalniami do stacji zlewnych przy oczyszczalniach ścieków gminnych i miejskich.
Dziś aż 95% wszystkich odbieranych z przydomowych szamb ścieków wylewana jest nielegalnie na pola lub do rowów melioracyjnych.
Wnioski związane z utylizacją.
Z kolei starosta koniński podczas konwentu mówiła o potrzebie zwiększenia aktywności w realizacji programu usuwania z terenu powiatu wyrobów zawierających azbest.
Szukamy alternatywy również dlatego, żeby zintensyfikować jeszcze działalność w kierunku usunięcia wyrobów azbestowych. Jeżeli pomógłby taki sposób realizacji tego zadania, że częściowo włączają się w to gminy i jednocześnie powiat również to realizuje, to po prostu tylko i wyłącznie pielęgnować takie rozwiązanie i starać się pozyskać maksymalnie duże środki.
Ale tematów omawianych na konwencie było więcej.
Ważną kwestią też była kwestia poruszana przez panią dyrektor Sanepidu dotyczącą profilaktyki raka piersi i raka jądra i współpracy w tym zakresie, a także współpracy ze szpitalem odnośnie mięśnia sercowego, badań po zawale i wsparcia tej inicjatywy, która jest kontynuowana na oddziale kardiologicznym Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Koninie.
Konwent Wójtów i Burmistrzów Gmin Aglomeracji Konińskiej to organ ułatwiający współpracę między samorządami.
Myślę, że takie spotkania są potrzebne przynajmniej raz w miesiącu albo raz na 2 miesiące, ponieważ omawiamy tu bieżące istotne sprawy dla funkcjonowania naszych samorządów we współpracy oczywiście z samorządem powiatowym.
Wrześniowy konwent odbył się w Starostwie Powiatowym w Koninie. Uczestników następnego będzie gościła gmina Kramsk.